Dowolny proces sterowania. Kiedy on się zaczyna i kiedy się kończy? To już jest czysta cybernetyka. Dowolny proces sterowania się zaczyna w momencie rozpoczęcia realizacji programu, a kończy w momencie <coughs> zaprzestania realizacji programu.
Czyli używając tego, co jest na tablicy, w momencie, kiedy zaczynamy wdrażać metodę.
Dla...
Tak?
No, no, stosować, stosować metody, tak, tak, tak.
Realizować metodę. No dobra.
No i proszę Państwa, to nam rozwiązuje masę problemów, no choćby toczący się spór na temat tego, od kiedy się zaczyna człowiek. Jak się nie przyjmie stanowiska cybernetycznego, które jest jednoznaczne, jest jeden moment, który się nazywa, no znowu nie będę się kłócił o nazwy, ale jedni nazywają to poczęciem, drudzy to nazywają zapłodnieniem. Wiadomo, o co chodzi. W tym,
A dokładnie to się nazywa zakończenie procesu crossing over.
no albo Les Mary for Jerry Mango. W każdym razie jest, jest to, ja stosuję język cybernetyczny, a jak na razie jeszcze te, te pojęcia cybernetyczne nie zostały na obce języki przetłumaczone.
No biologicznie.
Więc ja nie wiem, czy to, co kolega podał, akurat odpowiada temu, o czym ja mówię. Bo już,
No w tym momencie, kiedy się ten proces zakończy, mamy, mamy w komórce zapłodnionej nowy genom. Po prostu.
no, czyli mówiąc po, czyli, czyli mówiąc po naszemu, to co przedtem nas nie interesuje, interesuje nas powstanie programu i od razu bardzo dynamiczna jego realizacja.
Czyli nowy, nowy program, o, nową metodę.
W tym okresie prenatalnym ona jest bardziej dynamiczna w sensie choćby przyrostu masy czy objętości niż później. Proszę Państwa, jeżeli się tego stanowiska nie przyjmie, to konwencje mogą być dowolne. Opowiadał mi świętej pamięci arcybiskup Majdański, który się specjalizował w sprawach rodziny, założył zresztą, no za, za komuny jakby nie było, założył Instytut Badań nad Rodziną w ramach Akademii Teologii Katolickiej, dzisiejszy Uniwersytet imienia Kardynała Wyszyńskiego w Łomiankach. Opowiadał mi na początku lat siedemdziesiątych, jak wyglądał no właśnie taki posoborowy zjazd teologów katolickich oczywiście, którzy dyskutowali, od kiedy zaczyna się człowiek. Zaznaczał, że to byli wszystko teologowie katolicy. No jeden mówi, że oczywiście od momentu poczęcia.
Drugi mówi, że nie. Ja jestem tomistą, ja za świętym Tomaszem z Akwinu uważam, że od momentu, ja już nie pamiętam od którego tygodnia się zaczyna, że dusza jest tam internalizowana.
Jest czternaście dni dla mężczyzn, tam osiemnaście czy dwadzieścia jeden dla kobiet, jakoś coś, coś w tym, w tych, tych, o ile pamiętam, ale,
O, o właśnie. Tak, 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 tak. Tak, coś takiego, tak, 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 tak. Właśnie, tak, to dobrze, że kolega to pamięta. Yy, ale coś, no nie będziemy się kłócić tam o jeden czy dwa dni, ale chodzi o to, że nie od poczęcia.
ale nie jestem pewien tego.
No i on jest tomistą. Kolejny powiedział nie. Od trzeciego miesiąca, bo wtedy pojawia się mózg. Jak nie ma mózgu, to, to co to za człowiek bez mózgu? Znalazł się też taki teolog katolicki, zawodowy, ksiądz zresztą, który stwierdzi, że nie od momentu urodzenia, dopiero jak zacznie móc mieć zdolność samodzielnej egzystencji, to to jest człowiek. Ale jeszcze się jedno, to jeszcze mało. Znalazł się jeszcze i...
No to ktoś powinien mu powiedzieć temu ostatniemu, że po urodzeniu człowiek nie ma zdolności samodzielnej egzystencji.
No nie ma, oczywiście. No więc jeszcze, jeszcze się znalazł jeden, który mówi nie. Człowiek to jest dla mnie wtedy, jak stanie przede mną i ludzkim językiem mi oświadczy, że jestem człowiekiem. I no, było to szokujące, ale muszę powiedzieć, że to jest punkt widzenia psa naszego. Mieliśmy takiego czarnego spaniela, bardzo miłego, nazywał się Brutus. Jak się urodziła pierwsza córka, to on ją traktował jako konkurencyjne zwierzę w stadzie i no bardzo chętnie ją przewracał, jak, jak, jak raczkowała, nieudolnie chodziła. No, no, był za to karcony, więc robi, a, a był bardzo inteligentny, więc biegał i tak niechcący zadem ją przewracał, tak myśmy śmieli, niechcący ogonem. No jak tu karcić psa, jak mu coś niechcący wyszło. I kiedy on przestał to robić, jak córka zaczęła mówić po ludzku i zaczęła go objeżdżać ludzkim głosem. Wtedy uznał jej wyższą pozycję w stadzie, więc ten ostatni z tych teologów to by, by miał podejście naszego uroczego skądinąd pieseczka. Taki nie, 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 śliczny piesiu.
Była taka, było takie opowiadanie Filipa K. Dicka, w którym człowieczeństwo się uzależniało od umiejętności rozwiązywania równań matematycznych.
O, następne.
I pewien matematyk z e, tam wielkiego uniwersytetu przyszedł w pewnym momencie do e, tego miejsca aborcyjnego i powiedział: ja nie umiem rozwiązywać żadnych zadań matematycznych.
No proszę bardzo. Konsekwentnie, wiadomo.
No i oni go tam pytali, a on nie rozwiązywał żadnych zadań matematycznych.
Absolutnie, udowodnił.
Nie mogli udowodnić, że umie.
No właśnie. I teraz proszę was, w takim razie, jak widzimy, to jest kwestia konwencji. No, porządek z tymi konwencjami w, terminologicznymi w Kościele katolickim zrobił chyba dopiero Jan Paweł drugi w oparciu o nauki empiryczne przecież. Genetykę, embriologię, anatomię porównawczą. No jeszcze nie znał cybernetyki społecznej, bo to jest sprawa jednoznaczna. Jak się odrzuci podejście cybernetyczne, to konwencja jest dowolna. No można przyjąć, jak ktoś stoi na gruncie dominacji prawa pozytywnego, a to w cywilizacji bizantyjskiej jest modne, że ludźmi to są te obiekty, którym przedmiot ludzkości przyznaje prawo. W związku z tym, jak pewne obiekty żywe skreślimy z rejestru ludzi, to już nie są ludzie i można na nich dokonywać, no już wtedy elegancko nazwijmy, zabiegu przerwania życia. No to właśnie coś takiego zrobiono w trzeciej Rzeszy. Pewne grupy ludzi, najpierw ludzi uznanych urzędowo za Żydów, bo to nie było tam dowolne, tylko była definicja prawna Żyda, był urząd powołany do tego, no to kto został uznany przez ten urząd za Żyda, to odbierano stopniowo różne prawa ludzkie, a w końcu nawet prawo do życia. Na końcu w warunkach bojowych to już nawet nie, nie urzędy, tylko scedowano te uprawnienia na organy policyjne w krajach okupowanych. Więc policjant tam byle żandarm miał te uprawnienia. No tak, ale jak się odrzuci podejście jednoznaczne, cybernetyczne, a ktoś jest na przykład niekatolikiem i mówię, co mnie to obchodzi, co tam papież mówi, ja jestem niewierzący i odczepcie się ode mnie, no to dla niego pozostaje tylko naukowe podejście. Cybernet, prawa cybernetyki działają niezależnie od tego, czy ktoś w nie wierzy, czy nie wierzy. No a teraz, gdzie, kiedy jest koniec tego procesu autonomicznego? Oczywiście w momencie definitywnego zaprzestania realizacji programu. A to występuje w momencie śmierci biologicznej. To jest empirycznie stwierdzane.